Już jutro będziemy obchodzić osiemdziesiątą pierwszą rocznicę Powstania Warszawskiego. W tym odcinku streścimy, jakie uroczystości odbędą się z tej okazji w Warszawie i okolicach. Zapraszam do oglądania. Na początku powiedzmy o tych najhuczniejszych wydarzeniach, w których uczestniczenie jest jak obowiązek. Na placu Piłsudskiego odbędzie się koncert piosenek powstańczych, czyli tak zwanych niezakazanych. O godzinie jedenastej będzie można uczestniczyć w tradycyjnym przemarszu Mokotowa z Parku Dreszera do ulicy Dworkowej. Będzie miała miejsce również trzydziesta czwarta edycja Biegu Powstania Warszawskiego. Oczywiście najważniejsze wydarzenia będą miały miejsce o siedemnastej, czyli godzinie W. Wtedy tradycyjnie cała Warszawa na moment staje w miejscu. Najlepiej wtedy być przy Placu Wolności. Wydarzenie organizowane tam przez Muzeum Powstania Warszawskiego będzie transmitowane na żywo w ich mediach społecznościowych. Oprócz tych wydarzeń również każda dzielnica Warszawy organizuje uroczystości. Na przykład na Białołęce odbędzie się koncert i wspólne śpiewanie pieśni i piosenek powstańczych, na Pradze Północ piknik historyczno-edukacyjny, a na Woli międzypokoleniowy warsztat twórczy Nić Pamięci – Wspólna Tkanina Powstania. Oczywiście trudno wymienić wszystkie wydarzenia związane z Powstaniem Warszawskim, więc w opisie filmu będziecie mieli link do biuletynu z wszystkimi uroczystościami. Klasycznie jak co roku zostaną też uruchomione specjalne linie komunikacji miejskiej, a w kościołach w całej aglomeracji warszawskiej będą dodatkowe uroczyste msze święte w intencji powstańców. Powstanie Warszawskie też obchodzą kibice różnych polskich drużyn piłkarskich, przygotowując oprawy związane z tym wydarzeniem. Ta pokazana na załączonym obrazku była na tyle kontrowersyjna, że było o niej głośno w całej Europie. Okolice Warszawy również pamiętają o tragicznych losach powstania, dlatego można też uczestniczyć w uroczystościach gminnych. Gminy takie jak Nieporęt, Serock czy Jabłonna mają się czym pochwalić. Serdecznie zachęcamy do uczestnictwa w obchodach rocznicy tego jakże walecznego aktu postawienia się zaborcom. Opinie o tym, czy powstanie w ogóle miało sens, są różne, jednak trzeba pamiętać, że nie nam to oceniać. Ci ludzie żyli w zupełnie innych warunkach niż my. Mieli inną sytuację, kulturę i wartości, a jedyne co my możemy stanowczo powiedzieć, to że oni chcieli walczyć za nas i za naszą przyszłość. Pamiętajmy więc o ich walecznych czynach i póki niektórzy z nich jeszcze są na tej ziemi, okażmy im należyty podziw. Do następnego, Velo Warszawiacy!